Na misyjnym szlaku.
W kolejnym programie z cyklu Na misyjnym szlaku witamy serdecznie naszych drogich słuchaczy. Dzisiejszy program ma szczególny wymiar, ponieważ wczoraj dokonała się konsekracja nowego biskupa pomocniczego diecezji tarnowskiej, księdza biskupa Leszka Leszkiewicza, a jak wszyscy wiemy, ksiądz Leszek Leszkiewicz był wspaniałym misjonarzem. Czy to przypadek, księże dyrektorze, że kolejny misjonarz został mianowany? Pytamy księdza Krzysztofa Czermaka, dyrektora Wydziału Misyjnego w Tarnowie.
No to przede wszystkim dla nas wielka radość, że już drugi raz byli i obecni misjonarze, ale też trzeba powiedzieć, że wielu innych kapłanów, wielu świeckich, przyjęliśmy z wielką radością wiadomość, że nowy biskup pomocniczy w diecezji tarnowskiej to kapłan, którego życie jest w sposób szczególny związane z misyjną działalnością Kościoła. I ta radość przybrała konkretny wyraz, kiedy 19 grudnia papież Franciszek mianował księdza Leszka Leszkiewicza biskupem pomocniczym. Ksiądz Leszek należy do grona 130 misjonarzy diecezji tarnowskiej, którzy kiedyś pracowali i obecnie pracują w 10 krajach świata. Ksiądz Leszek jest jednym z najmłodszych biskupów w Polsce. Jest bardzo młodym biskupem, liczy 45 lat. Został wyświęcony na kapłana w dniu 25 maja 1996 roku i dzisiaj jako właśnie kapłan Fidei Donum, a więc ten, który oddał część swojego kapłaństwa dla innego kościoła, tego kościoła, który znajduje się na misyjnej drodze. Dzisiaj właśnie jako ten kapłan Fidei Donum staje przed nami jako biskup, by nas prowadzić, by kreślić przed nami wizję Kościoła, która jest wizją ludu Bożego idącego pokornie za Chrystusem.
A jaka była droga prowadząca księdza Leszka do tej misyjnej posługi?
Tak jak powiedziałem, w szczególny sposób kapłaństwo księdza biskupa Leszka jest związane z misyjną działalnością Kościoła. No, każdy misjonarz w pewnym momencie zgłasza swoją dyspozycyjność. Tak też zrobił ksiądz Leszek, przedkładając ją swojemu biskupowi, że pragnie pracować w Ameryce Południowej. I aby się odpowiednio do tej pracy przygotować, został posłany Tak jak to każdy z misjonarzy, został posłany do Centrum Formacji Misyjnej w Warszawie, gdzie przygotowywał się od początku września 1999 roku do końca maja roku 2000, a potem został właśnie skierowany do Ekwadoru, ale wcześniej znowu udał się do Hiszpanii, gdzie doskonalił znajomość języka hiszpańskiego, bo właśnie w Ekwadorze tym językiem posługiwał się, będąc tam misjonarzem. Z Hiszpanii powrócił przed Bożym Narodzeniem roku 2000 i pod sam koniec tego roku został uroczyście przez Kościół Tarnowski posłany na pracę ewangelizacyjną. Otrzymał wtedy krzyż misyjny, by z nim udać się do Ekwadoru. Ten krzyż misyjny na szyję księdza Leszka nałożył biskup Władysław Bobowski.
Jednak korzenie powołania misyjnego już dzisiaj biskupa Leszka są związane ze szczególnie ważną dla naszej diecezji postacią, z księdzem Janem Czubą. Jakie to są związki?
Rzeczywiście z tym misyjnym powołaniem księdza Leszka związana jest postać naszego księdza Jana Czuby. Ksiądz Jan był katechetą dzisiejszego biskupa Leszka. I jak to ksiądz Leszek kiedyś się wyraził, nawet napisał o tym, tę decyzję o zgłoszeniu się do biskupa jako kandydat do pracy misyjnej, tę decyzję ksiądz Leszek podjął w takiej szczególnej chwili, kiedy uczestniczył w katedrze tarnowskiej w symbolicznym pogrzebie księdza Jana Czuby. Wiemy, że grób księdza Jana Czuby i tam, gdzie zostało złożone jego ciało, jest w Afryce, w Republice Konga. Ten pogrzeb więc w tarnowskiej katedrze był symboliczny, ale na tyle ważny i przemawiający, że podczas niego dokonała się tak wielka rzecz. Zapewne księdzu Leszkowi też utkwiły w sercu słowa pełne zresztą humoru, które wypowiedział ksiądz Jan Czuba, kiedy udawał się po raz ostatni do Republiki Konga, wracał z wakacji, spieszył się i wtedy takim zdawkowym zdaniem odezwał się do księdza Leszka. Nie pogadamy dziś wiele, ale Zostaw to wszystko, co tu masz i jedź na misję, bo to tak dobrze coś więcej popracować, zanim się odpocznie.
Ciekawe słowa księdza Jana, które szczególnie mogą utkwić w sercu każdego kapłana. Ale chciałem zapytać dalej, jakie były początki misyjnej posługi pracy księdza Leszka, a później jaka była dynamika jego posługi duszpasterskiej w Ekwadorze?
Swą posługę w Ekwadorze ksiądz Leszek związał z jedną diecezją o nazwie Babaoyo i zaczął tę swoją posługę w samym mieście Babaoyo. Po ponad ośmiomiesięcznym właśnie takim wchodzeniu w realia i w mentalność miejscowej ludności został skierowany już, można powiedzieć, na prowincję do dość dużego miasteczka Buena Fe, gdzie w parafii świętego Jacka na początku był wikariuszem, a później został proboszczem. Sam mogłem dostrzec to pastoralne oddanie księdza Leszka w Buena Fe, kiedy go tam odwiedziłem. To zaangażowanie było widoczne w różnych wymiarach życia parafialnego i dzisiaj na pewno ono jakoś tam również owocuje. Możemy pomyśleć, że pod koniec pobytu księdza Leszka w Ekwadorze w niedzielę kościół wypełniał się około 1000 osób, a jest to niewątpliwie owoc pracy i księdza Leszka, i tarnowskich kapłanów, pośród których ksiądz Leszek był na początku, był drugi. Ta liczba 1000 mówi bardzo wiele, jeśli weźmiemy pod uwagę to, że w momencie obejmowania parafii przez tarnowskich misjonarzy, co miało miejsce w lutym roku 2000, we mszach niedzielnych uczestniczyło regularnie tylko kilkadziesiąt osób. O tej intensywności posługi duszpasterskiej świadczył również fakt, że rocznie, biorąc pod uwagę dużo kaplic dojazdowych, wiosek, do których ksiądz Leszek dojeżdżał wraz ze swoimi kolegami misjonarzami, rocznie na terenie właśnie całej parafii i w kościele głównym, i w tych kaplicach udzielane było prawie 1500 chrztów.
Kapłańska posługa każdego misjonarza ma swoje szczególne wymiary, choćby wspomnieć ostatnio beatyfikowanych w Peru naszych misjonarzy, kiedy myślimy o ojcu Zbigniewie Strzałkowskim, myślimy o tym jego charyzmacie opieki nad osobami chorymi i starszymi. Kiedy mówimy o ojcu Michale Tomaszku, mówimy o zaangażowaniu w duszpasterstwo dzieci, młodzieży. Jakie były charakterystyczne rysy pracy duszpasterskiej księdza Leszka w Ekwadorze, w swojej parafii?
Na pewno zachowujemy w naszych umysłach taką tradycyjną wizję misjonarza, a więc tego, który chrzci, który przemawia, który udaje się z miejsca na miejsce do różnych wiosek, do kaplic dojazdowych, by tam ludzie również mogli cieszyć się obecnością misjonarza, by tam ludzie mogli również korzystać ze sakramentów świętych. Dziedziną ewangelizacji, która mało kojarzy nam się właśnie z taką pracą, a której oddawał się właśnie ksiądz Leszek, którą się bardzo angażował, to było radio i telewizja. W Buena Fe, jak powiedziałem, było to dość duże miasteczko. Wtedy za pobytu księdza Leszka istniały 3 lokalne rozgłośnie radiowe i w tych rozgłośniach w każdym tygodniu gościł ksiądz Leszek. Szczególnie w takim radiu Latina w każdy czwartek ksiądz Leszek przedstawiał punkt widzenia Kościoła katolickiego odnośnie różnych spraw, odnośnie różnych wydarzeń w świecie, czy wydarzeń w Ekwadorze, czy w samym Buena Fe, tam gdzie mieszkał i pracował. Podobnie był obecny w telewizji kablowej Buena Vision, gdzie występował również bardzo regularnie, co tydzień z taką krótką refleksją. Kiedy go odwiedziłem w Ekwadorze, miałem możliwość zobaczyć to z bliska. Rzeczywiście zabrał mnie do radia i tam odpowiadał właśnie na pytania zadawane przez tamtejszych dziennikarzy. Do szczególnego zauważenia jest troska księdza Leszka, jaką wyrażał w stosunku do dzieci, tych najbiedniejszych dzieci. Nasi misjonarze, do których należał i należy ksiądz Leszek, realizują różnego rodzaju projekty, które mogą finansować dzięki kolędnikom misyjnym. I właśnie ksiądz Leszek był takim pomysłodawcą takiego projektu ewangelizacyjno-socjalnego, który dotyczył wyszukanych w Buena Fe 30 najuboższych dzieci. Tym również były dzieci z kościoła protestanckiego. Kryterium było nie była przynależność religijna, ale rzeczywiście sytuacja, w której te dzieci się znajdowały. A ta trudna sytuacja polegała na kilku różnych podstawowych brakach. Były to na przykład dzieci bez tożsamości, czyli tak możemy sobie wyobrazić dziecko, które żyje na świecie, ale nie ma żadnego dowodu na to, że żyje, nie ma aktu urodzenia. Można powiedzieć, że ten akt urodzenia nikomu do szczęścia nie jest potrzebny, a jednak jest. My wiemy dobrze, że bez aktu urodzenia nie moglibyśmy się zapisać do szkoły, uczęszczać do niej czy korzystać z jakichkolwiek świadczeń. I właśnie ksiądz Leszek wyszedł tym biednym dzieciom, czy tym rodzinom naprzeciw i właśnie Próbował przywrócić tym dzieciom tożsamość, co pozwoliło im jak gdyby w sposób taki formalny włączyć się w życie swoich rówieśników. Taka sytuacja jest dla dzieci bardzo krzywdząca, bo w tej grupie, którą zajmował się ksiądz Leszek, były również dzieci, których rodzice nie mieli pieniędzy na opłacanie szkoły. Często wielodzietność rodzin nie pozwalała rodzicom na posyłanie do szkoły jak tylko tych najstarszych. Również nieraz bywało i tak, że dzieci były pozostawiane przez rodziców. Właśnie tymi dziećmi ksiądz Leszek się opiekował. Dla kościoła w Ekwadorze ksiądz Leszek pozostawił jeszcze pewne struktury materialne. Wyposażył kościół parafialny, wykończył budynki katechetyczne, które właśnie służyły do katechezy, do spotkania różnego rodzaju grup parafialnych. Rozpoczął budowę bardzo potrzebnej kaplicy, właściwie kościoła, gdzie dzisiaj powstała nowa parafia, kaplicy Niño Divino, a więc Bożego Dzieciątka. I ta struktura właśnie związana jest z działalnością księdza Leszka, który dostrzegł taką potrzebę wybudowania takiej kaplicy, podzielenia parafii jako ówczesny proboszcz.
Trzeba przyznać, że po powrocie księdza Leszka z Ekwadoru do Europy ksiądz Leszek nie zerwał z misjami, nie porzucił tych misyjnych pasji, lecz rozpoczął pogłębianie tych pasji, tej misyjnej formacji i zaangażowania. Jak to się odbywało? Jakie były płaszczyzny jego misyjnego zaangażowania w naszej diecezji i nie tylko?
Ksiądz Leszek pewnie dłużej by pracował w Ekwadorze, gdyby nie to, że tę pracę kazał mu zakończyć ówczesny biskup tarnowski, Wiktor, aby posłać go na studia misjologiczne. I takie studia misjologiczne rzeczywiście ksiądz Leszek podjął w Rzymie na Urbanianum. Jest to taki uniwersytet stworzony kiedyś dla przybywających z całego świata księży z terenów misyjnych i uczących się, kształcących się tam po to, by później stanowić jakąś kadrę również profesorską w swoich kościołach lokalnych. I ksiądz Leszek udał się właśnie tam na te studia, studiował misjologię przez 3 lata, zakończył te studia licencjatem, a temat jego pracy związany był w sposób oczywisty z życiem Kościoła w Ameryce Łacińskiej, z tym życiem, w którym uczestniczył, któremu się przyglądał, Mianowicie w temacie poruszył problem sekt, które bardzo jakoś ograniczają, utrudniają ewangelizację, również tę nową ewangelizację w poszczególnych kościołach Ameryki Łacińskiej. Dlatego temat tej pracy brzmiał: Nowa ewangelizacja jako odpowiedź Kościoła w Ameryce Łacińskiej na zjawisko sekt i nowych ruchów religijnych.
Ksiądz Leszek po powrocie ze studiów mocno zaangażował się w życie misyjne naszej diecezji. Jakie to było zaangażowanie?
No, miałem okazję z księdzem Leszkiem przez rok pracować w wydziale misyjnym. Był moim zastępcą, ale po roku ksiądz biskup odwołał go z tego stanowiska, przeznaczając go do seminarium, poznając pewnie jego cechy, które, jak później się okazało, były bardzo przydatne i owocne dla wychowania nowego pokolenia kapłanów. I dlatego po roku rozpoczął tę odpowiedzialną pracę w seminarium jako tak zwany prefekt, wychowawca tych, którzy kiedyś mają iść do kapłaństwa. I tutaj dla człowieka, który wiedział, że jeśli kapłaństwo, to tylko takie kapłaństwo, które jest odpowiedzialne za cały Kościół, tutaj otworzyła się również pewna perspektywa misyjnego przeżywania Kościoła. Tego ducha misyjnego przeszczepiał ksiądz Leszek w serce i umysły alumnów, a to nie jest łatwe zadanie, bo często jest tak, że ktoś wstępując do seminarium widzi swoje przyszłe kapłaństwo kurczowo związane z kościołem lokalnym, z diecezją, w której wyrósł, w której się urodził, w której się wychował. Obok spełnianych zadań w ciągu roku akademickiego podejmował również w tym duchu ksiądz Leszek misyjną formację swoich podopiecznych. Była to szczególna formacja, która odbywała się w okresie wakacji. Nie były to wykłady, ale wspólne wyjazdy na tak zwane staże misyjne. Ksiądz Leszek zabierał dwóch, trzech kleryków i dwa razy udał się z nimi do Ameryki Łacińskiej, do Ekwadoru, raz również do Peru. To ważne doświadczenie dla młodych kleryków, którzy ewentualnie swoją przyszłość widzą związaną z działalnością misyjną Kościoła. Cały ten okres pracy i w wydziale misyjnym, i w seminarium jako prefekt był takim czasem, którego ksiądz Leszek nie szczędził na rzecz formacji innych. Podejmował wykłady w Domu Formacji Misyjnej, tam przecież organizowane są szkoły animacji misyjnej, tam są obowiązane różnego rodzaju spotkania z różami różańcowymi. Bardzo ochotnie włączał się w przygotowanie materiałów do biuletynu misyjnego naszej diecezji, biuletynu Głoście Ewangelię. Tam te teksty, które przygotowywał, szczególnie dla młodzieży, ale nie tylko, mam nadzieję, że zostały w pełni wykorzystane w naszych parafiach, gdzie duszpasterze pracują z młodzieżą, dorosłymi, ale również i z dziećmi. Również ksiądz Leszek był bardzo, bardzo aktywnie, zwłaszcza w ostatnim czasie, zaangażowany w Legionie Misyjnym. Legion Misyjny być może nie jest wszystkim znany, ale jest to taka grupa, która formuje swojego ducha poprzez modlitwę, również modlitwę w intencji misji, w intencji misjonarzy, ale również poprzez pewną refleksję nad tym, co przeżywamy obecnie w Kościele. I podczas ostatnich takich spotkań tego Legionu Misyjnego ksiądz Leszek został poproszony przez twórcę Legionu Misyjnego, księdza Stanisława Wojdaka, aby na podstawie Ewangelii Gaudium naszego papieża Franciszka pokazał Kościół, jaki pragnie Franciszek, o jakim marzy Franciszek, i myśmy z wielkim zainteresowaniem tych słów księdza Leszka o takiej wizji Kościoła słuchali. Dzisiaj ksiądz biskup wchodzi na nową drogę w Kościele i wiemy, że w tej wizji Kościoła, którą nosi w swoim sercu i w swoim umyśle, w tej wizji na pewno będziemy go wspierać, bo wiemy, że wszystko, co jest nową wizją, wszystko, co jest jakimkolwiek nowum, jest zawsze trudne i trzeba szczególnej determinacji, żeby to realizować.
Zresztą specyficznym i szczególnym charakterem, rysem, który ksiądz biskup Leszek podjął w swojej posłudze, jest jego hasło, które przyjął na czas swojej biskupiej posługi.
Hasło, które sobie wybrał ksiądz biskup, to In Gaudio Evangelii, w radości Ewangelii. A więc jest to jasna zapowiedź, że to, co chce robić, chce robić z radością, z taką radością, która daje Ewangelia, w radości Ewangelii. I wiemy, że możemy od Niego tego oczekiwać i wszyscy bądźmy z Nim, Solidaryzujmy się z nim i módlmy się, aby właśnie jego życie było realizacją tego hasła, by głosił Ewangelię z radością i w tej radości czerpał siłę w przepowiadaniu jej innym.
Na uroczystość konsekracji specjalnie z Hiszpanii przybył do nas specjalny gość, współpracownik księdza biskupa Leszka z czasów pracy w Ekwadorze. Prosimy o przedstawienie.
Ksiądz Grzegorz Koza, kapłan diecezji tarnowskiej, ale obecnie pracuje w Hiszpanii, w diecezji Huelva. Parafia nazywa się Encinasola.
Ksiądz Grzegorz przed przyjazdem do Hiszpanii pracował na misjach w Ekwadorze, w kraju, w którym pracował również nasz biskup, od dzisiaj już ksiądz Leszek Leszkiewicz. Księże Grzegorzu, jak wyglądała praca, jakie są świadectwa księdza, parafian, diecezji, tam gdzie pracował ksiądz biskup Leszek za czasów swojej misyjnej posługi?
To miałem szczęście właśnie pracować tam teraz z księdzem biskupem Leszkiem w latach 2003 do 2006. 3 lata i byłem też świadkiem pożegnania księdza Leszka na parafii, w której pracował w Buena Fe, w tam diecezji Los Rios, w której pracowało tam 5 misjonarzy z naszej diecezji. Pracowałem razem z nim przez 3 lata i to była praca bardzo owocna. Ksiądz Leszek bardzo razem z innymi misjonarzami rozwinęli tą parafię. Parafia była ogromna, liczy, myślę, że do dziś pamiętam, były 43 kaplice dojazdowe i 9 kaplic w mieście, w Buena Fe. Oprócz głoszenia Ewangelii to też zajmowaliśmy się innymi projektami, dlatego że ludność tam była bardzo uboga, więc było tam kilka projektów realizowanych przez nas. Pamiętam do dziś, ile kosztowało księdza Leszka założenie szkoły parafialnej, bo widzieliśmy taką potrzebę, bo było bardzo wiele dzieci, które nie chodziły do szkoły. Ja wiem, że go kosztowało to i byłem świadkiem też rozmów z rodzicami, żeby posłały dzieci do szkoły. Do szkoły, w której było zapewnione wszystko, począwszy od tych podstawowych długopisów i książek, aż do opieki medycznej, jakiegoś tam wyżywienia tych dzieci. Jednak rodzice wiele razy nie dbali o to, żeby wykształcić swoje dzieci. Potem były też projekty, otwarliśmy na terenie naszej parafii aptekę, mieliśmy lekarza, więc ta parafia funkcjonowała i cały wachlarz potrzeb ludzkich, można powiedzieć, był tam zapewniony. Można było się leczyć duchowo i fizycznie, <laughs> jeśli ktoś potrzebował.
A czym charakteryzowała się praca duszpasterska księdza Leszka? Jakie były jej charakterystyczne cechy?
To myślę, że też ksiądz Leszek wiele czasu poświęcił na tworzenie parafii jako wspólnoty żywej, dlatego wiele czasu poświęcał takiemu ruchowi, który nazywa się Juan 23 i tam wiele czasu dedykował i poświęcał na formację tych ludzi. I też z tego ruchu, no to mieliśmy w naszym kościele ludzi, którzy włączali się do pracy kościoła jako katechiści, jako członkowie chóru parafialnego i tam wiele innych prac, które trzeba było wykonywać w naszej parafii. Więc to była taka jakby zaproszenie do bycia członkiem żywym Kościoła, żeby nie tylko biernie jakoś uczestniczyć w życiu parafii i Kościoła, ale żeby też w jakiś sposób czynny uczestniczyć w życiu Kościoła. To tam wiele czasu poświęcał właśnie ksiądz Leszek i też inni misjonarze poświęcali właśnie na formację tych ludzi. To były spotkania 2 razy w tygodniu, oprócz tego wiele razy potrzebowali jakichś rozmów, spotkań. Też to, co takie było uderzające, to też pilnowanie konfesjonału. To jakoś tam nam się zawsze tam wydawało, że jest niemożliwe wyspowiadać wszystkich ludzi, którzy przychodzili do kościoła, ale czyniliśmy próby i to takie próby, gdzie rzeczywiście nas kosztowało trochę pracy i czekania nieraz na tych ludzi, no ale żeśmy to podejmowali. Myślę, że też no to Leszek potem został odpowiedzialny za cały ruch tej diecezji.
Jana XXIII, tak?
Tak, za to Movimiento Juan 23, więc to też kosztowało go, bo do tego ruchu wchodziło się po trzechdniowych rekolekcjach, który przygotowywał ten ruch, więc on tam zawsze też chciał być obecny jako kierownik duchowy w czasie tych 3 dni i żeby im towarzyszyć, no i potem zapraszać ich do parafii, żeby tam podejmowali dzieła, które były potrzebne w parafii. Takie ciekawostki z życia tam parafii, to mam takie kilka obrazów. No to właśnie, że jako księża, misjonarze pracowaliśmy razem z ludźmi, sprzątaliśmy kościół wspólnie, razem z księdzem Leszkiem i też to mamy takie zdjęcia, filmy, gdzie pracujemy razem z ludźmi, żeby się zatroszczyć i żeby im tak pokazać, że ksiądz też się troszczy o kościół, o wygląd kościoła, więc takie zdjęcia sprzątający, układający jakieś płytki, próbujący coś tam poprawiać, to też są obecne. Leszek też troszczył się zawsze o ogród. No, mieliśmy bardzo wspaniały ogród i to była jego troska. A najsłynniejszym zwierzęciem w naszym ogrodzie to był leniwiec. No, niekiedy w żartach mówili, że to jest przykład misjonarza, ale to raczej nas nie dotyczyło. No cóż, dziękuję serdecznie.
Na zakończenie naszej audycji pragnę podzielić się z naszymi słuchaczami fragmentami specjalnego przekazu podziękowania księdza biskupa Leszka Leszkiewicza w czasie uroczystości konsekracyjnych. Te słowa w sposób szczególny są skierowane do nas, tych, którzy modlą się i wspierają misję i misjonarzy.
I nie wiem, dlaczego Panu Bogu spodobało się akurat mnie wybrać. Ufam, że potrafię odpowiedzieć na Boży wybór, na Boże wezwanie, na Boże powołanie. I proszę Pana Boga, aby dał mi łaskę, bym sam dobrze zrozumiał Ewangelię, bym się tą Ewangelią cieszył i bym miał łaskę trafiać ze słowem Jezusa Chrystusa do tych, do których zostałem posłany. Jemu zawierzam moje życie i moje posługiwanie. Moje serce pragnie bardzo gorąco podziękować wszystkim tym, którzy pracują na misjach i dla misji. Często powtarzam, że gdyby nie moja praca na misjach, nie byłbym takim księdzem, jakim jestem dzisiaj. Ale to jest chyba reguła każdego księdza, że za nim stoi historia. Misje bardzo wiele mnie nauczyły. W tym momencie pragnę także wspomnieć i przypomnieć postać księdza Jana Czuby, mojego katechety ze szkoły średniej. Wszystkim misjonarzom i pracującym na rzecz misji bardzo dziękuję. Dziękuję także za liczną obecność dzisiaj w czasie tej uroczystości.
Wszystkim gościom naszego dzisiejszego programu serdecznie dziękuję, a księdzu biskupowi Leszkowi życzymy, aby jego pasterska praca w radości Ewangelii docierała do serca każdego człowieka, do którego go Bóg posyła. I aby każdy, kto doświadczy tej prawdziwej radości w życiu księdza biskupa, mógł tą radością dzielić się z innymi, tymi, którzy jej potrzebują. Szczęść Boże, do usłyszenia w następnym programie za 2 tygodnie. Balao!
Na misyjnym szlaku.